Kościół świętego Andrzeja Apostoła w Ciężkowicach został wzniesiony w latach 1901-1903. Zaprojektował go polski architekt Jan Sas-Zubrzycki, znany z kilkudziesięciu projektów kościołów zbudowanych w latach 1893-1938. Kościół świętego Andrzeja jest budowlą neogotycką, murowaną, wzniesioną z cegły i kamienia. Składa się z trzynawowego korpusu, transeptu i krótkiego prezbiterium. Na przecięciu nawy głównej i transeptu umieszczono ostrosłupową wieżyczkę z sygnaturką. Po bokach prezbiterium zamkniętego trójbocznie znajdują się dwie dobudówki. Umieszczono w nich zakrystie. Szczyty nawy głównej i transeptu są rozczłonkowane blendami i ozdobione pinaklami. Nawa główna nakryta jest dachem dwuspadowym, nawy bocznej dobudówki dachami pulpitowymi. Od strony zachodniej dobudowano wysoką wieżę na planie kwadratu, która nakryta jest dachem hełmowym. Na wieży biforia i zegar. Od południowej strony znajduje się okazały uskokowy portal wejściowy z kolumnami. Nad drzwiami oko opatrzności. Identyczny, ale dwuwejściowy portal umieszczono od strony zachodniej. Na kolumnie między wejściami stoi figura Matki Boskiej. Na ostatnim łuku portalu widnieje data ukończenia budowy 1903 rok. Ściany opięte są szkarpami i łukami przyporowymi. Między nimi znajdują się ostrołukowe okna. Efektowny rzygacz w kształcie smoczej głowy dziś już nie odprowadza deszczówki i jest tylko ozdobą.
Do świątyni wchodzi się przez portal południowy. Nawy boczne oddzielone są od nawy głównej ostrołukowymi arkadami. Sklepienia naw bocznych i nawy głównej krzyżowe. Neogotycki ołtarz główny został wykonany przez Stanisława Wójcika w 1904 roku. W ołtarzu obraz Chrystusa Miłosiernego w typie Ecce Homo. Po bokach figury świętych Piotra i Pawła. W zwieńczeniu ołtarza Chrystus ukrzyżowany. Wczesnobarokowy obraz, będący przedmiotem kultu, został przewieziony z Rzymu w 1632 roku. W 1947 roku osadzono go w ramie zaprojektowanej przez Józefa Dutkiewicza. Baldachimy dębowych stalni posiadają bogatą dekorację rzeźbiarską. Ścienną polichromię wykonał w latach 1943-44 Józef Dutkiewicz. Ten sam malarz ozdobił sklepienia w latach 1954-56. Wykonawcą neogotyckiej ambony z 1903 roku był Stanisław Wójcik. Empora organowa wsparta jest na dwóch kolumnach. Dwudziestogłosowe organy wykonała firma Rieger Jägerndorf w 1928 roku. W kościele znajduje się pięć ołtarzy bocznych neogotyckich z 1904 roku, z których trzy są autorstwa Andrzeja Lenika, rzeźbiarza i snycerza. Andrzej Lenik często współpracował z projektantem tego kościoła, Janem Sasem Zubrzyckim, i realizował jego oraz własne projekty. Przy ołtarzu z rzeźbą Chrystusa upadającego pod krzyżem stoją dwa neogotyckie konfesjonały, które również wykonał Andrzej Lenik.
Jeszcze jedno dzieło tego artysty to neogotyckie ławy. Konfesjonały i ławy pochodzą z 1903 roku. Barokowy obraz w tym ołtarzu, Męczeństwo świętego Andrzeja, pochodzi z XVII wieku. Ołtarz Serca Jezusowego. Witraże wykonano w 1903 roku w krakowskim Zakładzie Witrażów Stanisława Gabriela Żeleńskiego, brata Tadeusza Boya-Żeleńskiego. Neogotycka kamienna chrzcielnica pochodzi z początków XX wieku. Przy kościele znajduje się kaplica zbudowana również w stylu neogotyckim. Wzdłuż muru otaczającego kościół ustawiono stację drogi krzyżowej w kształcie kapliczek.